Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab, a dzisiejszy odcinek będzie zainspirowany wami, a właściwie jednym z moich widzów, poznajcie Arka.
Cześć.
Witaj, Arku. Arek napisał do mnie z wiadomością, z informacją, że ma ciekawe opony, o których chciałby opowiedzieć, ponieważ w pewnym momencie pod którymś filmem pojawiła się dyskusja, prawda?
Tak, sam zresztą zacząłem tą dyskusję, bo to był te- test opon jakiś, ale generalnie nawiązałem do tego, że e, dużo ludzi jeździ na oponach aut importowanych z U S A, tak? Nikt tego nie zmienia, nikt tego nie sprawdza, tych testów tych opon też u nas nie ma tak naprawdę. Więc stwierdziłem, że skoro mam takie opony, które i tak muszę zmienić, to też zaproponowałem Ci, że Ci po prostu je mogę oddać. E, a przy okazji możemy też zobaczyć Twoim okiem, jak to wygląda na aucie.
No właśnie, więc w dzisiejszym odcinku zobaczycie opony, których się w Polsce kupić nie da, a przynajmniej now-, nowych. Będą to opony Goodyear Eagle F jeden Asymmetric, ale w wersji All Season. Co to oznacza? No z jednej strony opona niby usportowiona, tak jak cała seria Eagle F jeden, ale z drugiej strony właśnie całoroczna. Będę mocno się opierał na twojej wiedzy, bo tym samochodem już zrobiłeś na tych oponach dwadzieścia tysięcy?
Tak, dwadzieścia.
dwadzieścia tysięcy kilometrów w różnych warunkach, więc myślę, że nie ma co przedłużać. Zobaczcie, jak ta opona wygląda, a my zaraz przejdziemy do samochodu. Goodyear Eagle F jeden Asymmetric All Season. Jak ta opona wygląda? Przede wszystkim zwróćmy uwagę na ściankę boczną, nie ma tutaj oznaczeń E. Co to oznacza? To oznacza, że ta opona nie ma homologacji europejskiej, ma tylko homologację na Stany Zjednoczone. O tym już rozmawialiśmy w naszych filmach, z czym to się wiąże. Myślę, że z Arkiem porozmawiamy również w środku w samochodzie. Natomiast bardzo ciekawa jest sama budowa bieżnika. Ta opona wygląda zupełnie inaczej niż opony całoroczne europejskie. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że nie ma tutaj mm, zygzakowatych lameli. Mam wrażenie, że ta całoroczność tej opony została użyta trochę w innym celu. Ta opona niekoniecznie powinna generować przyczepność na śniegu, natomiast zdecydowanie powinna dobrze zachowywać się na drogach nieutwardzonych, czyli tak na przykład jak domyślam się jest w Kanadzie, skąd ten samochód pochodzi. Dlaczego? A dlatego, że mamy tutaj bardzo dużo nacięć, szerokich nacięć, które są pod małym kątem. Takie nacięcia świetnie działają po prostu na błocie, na nieutwardzonej drodze. Opona y, bardzo dobrze się oczyszcza z piasku, z błota i dzięki temu właśnie jest w stanie generować trakcję na gorszych drogach. Zobaczyliście już, jak ta opona wygląda, to teraz sprawdźmy, jak się na niej jeździ. No dobrze, Arku, zaczynamy nasz program wspólny w środku. Powiedz mi, bo to jest pewnie interesujące dla niektórych naszych widzów, jakim autem jedziemy?
E, to jest Jaguar X F, dwa tysiące trzeci rok, więc pierwsza generacja po lifcie, e, trzylitrowy silnik benzynowy z kompresorem.
Mhm. trzysta czterdzieści koni fabrycznie i napęd na cztery koła.
Dużo.
Można powiedzieć według niektórych nazywany stałym, bo jest cały czas dziesięć procent naprzód przenoszone i maksymalnie chyba do siedemdziesięciu pięciu potrafi wyciągnąć naprzód. E, skrzynia nasza ulubiona, czyli osiem Z F.
osiem H P Z F.
osiem H P, tak.
Okej, czyli skrzynia znosi wszystko, jest kuloodporna, ale wspominałeś też o dużej wadze tego auta.
Tak, to jest stalowe duże auto pięciometrowe, z, które waży bodajże tonę dziewięćset, więc no, napędy też swoje ważą i tak dalej. Plus y, dobry humor inżynierów Jaguara, którzy robiąc V sześć z V osiem skrócili głowicę, dali dwa cylindry mniej, a blok e, i, i wał dalej są pełnej długości, więc też kilka kilogramów więcej się pojawia na pewno.
Okej, ciekawy downsizing. Wiesz, do czego dążę? Dążę do tego, że i moc, i waga, no i napęd na cztery koła są pewnym wyzwaniem również dla opon w tym samochodzie, prawda? Za chwilę porozmawiamy o moich odczuciach, natomiast zanim do tego przejdziemy, to chętnie wysłuchałbym ciebie, bo na tych oponach, tak jak wspomnieliśmy, zrobiłeś około dwudziestu tysięcy kilometrów w różnych warunkach.
Mhm.
Może zacznijmy od tych takich, jak mamy dzisiaj, czyli słoneczne.
Takie letnie pogody, w ogóle fantastyczne opony, tak? Nic złego słowa o nich nie można powiedzieć, bo są moim zdaniem ciche, są, powiedziałbym, energooszczędne, bo dzięki temu też, że to są dość twarde, to no, małe opory toczenia pewnie stawiają, tak? Więc y, samochód pali na nich naprawdę niewiele, tak? Bo to jest jak na taki silnik, na taką moc w trasie osiem dziewięć litrów, czyli średnia z, z dziesięciu tysięcy to jest jedenaście i pół z cyklu mieszanego, no to to jest bardzo rozsądnie, tak?
Niedużo.
E, na zimówkach zaczyna palić litr półtora więcej od razu.
W tym samym rozmiarze masz zimówki?
Tak.
Okej. Okay. Więc to brzmi dobrze. To jest delikatnie zaskakujące dla mnie to, co mówiłeś odnośnie cichości tych opon, bo tak jak rozmawialiśmy o rzeźbie bieżnika, to ona jest taka dosyć agresywna, przypominająca delikatnie terenową, więc wydawało mi się, że ta opona może huczeć, natomiast w połączeniu z dosyć twardą mieszanką, która jest tutaj, jest to tak skonfigurowane, że rzeczywiście ten dźwięk nie jest zbyt dotkliwy.
Mhm.
Okej, ale mówiłeś też o zachowaniu na mokrej nawierzchni i co się dzieje wtedy?
Tak. Na mokrej nawierzchni dopóty, dopóki jest ciepło, to opona się zachowuje zupełnie normalnie, przewidywalnie, nic się nie dzieje. W momencie, kiedy w październiku temperatura spada powiedzmy rano do tam pięciu ośmiu stopni i jest mokry asfalt, potrafi nam się zachować dość nieprzewidywalnie, bo jak się okazało, nie potrzebowała dużej prędkości, żeby na estakadzie przy zjeździe, tak jak ci wspominałem, z mostu północnego na Wisłostradę, który tam jest taki specyficzny zacisk w połowie, e, opona po prostu wychodzi przodem przy prędkości rzędu trzydzieści czterdzieści na godzinę, tak? To to nie jest coś, czego byśmy się spodziewali w takich warunkach.
Mhm. Miałeś porównanie w tym samochodzie z oponami zimowymi. Jakie to były opony?
Uniroyal Rainsporty. Y, Wintersporty?
Win- Winter Expert mógł być?
Na przykład?
Tak, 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 tak.
Okej, i jesteś w stanie tą oponę, tą całoroczną, w jakimś tam stopniu porównać z oponą zimową w tym samym samochodzie w podobnych warunkach? Jakie były twoje odczucia?
Tak, Royale no, były dość odczuwalnie głośniejsze, aczkolwiek nie dało się ich wyprowadzić z równowagi. Po prostu przy, przy tych samych warunkach, czy nawet gorszych warunkach, e, nie dało się wprowadzić auta w poślizg po prostu, tak?
Okej.
No, nie wyłączając systemów i tak dalej, w takich jakby rozsądnych warunkach, na przykład na parkingu, czy na, e, też na, na, tym, na tym samym odcinku drogowym, nie było możliwości, po prostu auto idzie jak po szynach, tak?
To jest ciekawe i wiecie, do czego dążę? Dążę do tego, że te opony całoroczne bez homologacji europejskiej, czyli wyprodukowane na przykład na Stany Zjednoczone, one są zupełnie inaczej wyprodukowane, no bo miałeś doświadczenie również z europejską oponą całoroczną, prawda?
Tak.
Jaka to była opona?
Bridgestone? Weather Control?
A zero zero pięć.
Dokładnie, nie Evo, tylko zwykła piątka. Co prawda na przednio napędowym aucie, ale jeździłem dwa lata na Volvo S sześćdziesiąt i też świetnie się sprawdzała ta opona. W różnych warunkach, takich przejściowych, mokrych, zimnych, nie było ani razu problemu z tą oponą.
Czyli to, co chciałbym, żebyście zauważyli z tego materiału, że opona całoroczna nie zawsze jest taka sama. Szczególnie jeżeli jest przeznaczona na różne rynki, bo w tych mokrych warunkach europejski Bridgestone zachowuje się fenomenalnie, prawda?
Tak.
To jest opona, która właśnie w tych przejściowych warunkach w okolicach pięciu stopni, gdzie opony letnie już nie kleją, a zimówki jeszcze nie działają, no to jest po prostu najlepsza. Natomiast ta bez homologacji europejskiej, no w tych warunkach jest po prostu za twarda. Postaram się to sprawdzić, bo szczerze mówiąc dzisiejszy odcinek jest dosyć mo- mocno spontaniczny, co mnie oczywiście cieszy i zachęcam Was również, że jeżeli macie ciekawe opony, ciekawe historie związane z treścią tego kanału, no to po prostu piszcie do mnie, tak jak Arek.
Tak.
E, możemy coś wspólnego nagrać. E, natomiast to, co jeszcze sprawdzimy, e, to będzie twardość tej mieszanki, ale mam wrażenie, że twardość tej mieszanki jest bardziej przypominająca opony letnie i to zdecydowanie te bardziej twardsze niż europejskie opony całoroczne. Natomiast no, oczywiście zaraz zobaczymy, jak ta opona zachowuje się przy mm, jeździe takiej powiedzmy bardziej dynamicznej, dalej w ramach przepisów i tak dalej.
A propos twardości, to mam taką ciekawostkę właśnie od swojego wulkanizatora, innego niż dzisiaj, który miał przyjemność zmieniać opony z zimówek na letnie wcześniej w tym roku i dużo niecenzuralnych słów tam padło w związku z twardością tych opon i jak trudno było mu założyć te gumy na felgę, e, dokładnie ścianka boczna, i po prostu męczył się chyba z dwadzieścia trzydzieści minut z każdą oponą.
Ścianki bocznej. Okej. No to prawie jak z rajdowym slickiem. To wiesz co, jeszcze może wątek jeden, bo te opony nie wyglądają na mocno zużyte. Ty mówiłeś, że zrobiłeś na nich dwadzieścia tysięcy, poprzedni właściciel około dwudziestu.
Tak.
Moim zdaniem one nie są nawet w połowie zużyte.
Jaki jest powód wymiany tych opon?
Uważam, że mógłbym z nimi zostać cały ten sezon letni ciepły dalej, ale przestałem im ufać i czuć się pewnie też w okresie takim przejściowym wrzesień-październik, o którym wspominałeś. No i tym samochodem jeżdżę nie tylko ja, tak, jeździ też moja żona, więc yy, nie czułbym się na tyle pewnie po tym, co wiem, co mi się wydarzyło. Yy, nie miało to żadnych konsekwencji na szczęście, tak, ale w innej sytuacji być może yy, miałoby to taka sytuacja z takim lekkim uślizgiem jakieś większe konsekwencje. No i po prostu im nie ufam, plus jedna z nich po, nie wiem czy z racji wieku, czy, czy z racji jakiegoś tam większej, większej może przygody, chociaż niczego sobie nie przypominam, dostała guza małego. Więc w tym momencie jak zobaczyłem, że tego guza ma, to nie czekałem do końca sezonu ciepłego ze zmianą, tylko od razu dzisiaj jedziemy na, na wymianę na nowe e, Turanzy, które też zresztą widziałeś.
Który model wybrałeś Turanzy?
E, piątki.
Czyli T zero zero pięć, sprawdzony poprzedni model. To też jest ciekawe, bo ta różnica pomiędzy Turanzami jest dosyć istotna. Nowa Turanza sześć jest jakby dużo bardziej komfortowa, jest troszkę bardziej miękka.
Mhm.
Ta poprzednia jest takim delikatnie bardziej sportowym charakterem. Z takim sportowym charakterem. Mam wrażenie, że z racji tego, że się pojawiła Potenza Sport, Potenza Race, no to ugrzecznili trochę tą Turanzę w stronę opony takiej bardziej komfortowej i myślę, że to będzie dobry wybór do tego auta.
Ja mam też wrażenie właśnie, że też czuć na tą twardość na wszelkiego rodzaju progach zwalniających, tak?
Mhm.
Że rzeczywiście on tak dość yy, mocno je przenosi do środka. Te opony zimowe Uniroyale są naprawdę zdecydowanie bardziej komfortowe. Są głośniejsze e, odczuwalnie, ale e, po, po nierównych drogach, po jakichś załamaniach tak, tak dalej zdecydowanie czuć różnicę.
Wiesz co, byłem ciekaw, czy mm, powodem też zmiany tych opon jest, był fakt, że te opony nie mają homologacji europejskiej. Czy brałeś to pod uwagę w ogóle?
Prawdę mówiąc, jak sobie, jak dzisiaj o tym wspomniałeś, to sobie pomyślałem, że, to, no, że przecież tak, że to jest takie oczywiste, że nie mają, ale nie połączyłem tych kropek wcześniej, w ogóle na to nie zwróciłem uwagi, tym bardziej teraz jest to powód.
Okej. To taki apel ewentualnie do was. Czy macie mm, jakieś takie nieprzyjemne przygody, no, jakimś zdarzeniem drogowym, gdzie opony nie miały homologacji drogowej i po prostu ubezpieczyciel nie wypłacił wam odszkodowania, bo niestety takie prawo może mieć.
To też jest ciekawy e, przykład, bo ja o tym słyszałem, że takie ryzyko istnieje, ale o, nie słyszałem ani razu, żeby taka sytuacja miała miejsce.
Jakiś przykład.
Tak.
Tak, to jest często w niektórych magazynach podawane jako rzeczywiście przykład, natomiast nie wiem, nie znam z historii, z życia.
Może nie powinniśmy tego nagłaśniać. <laughs>
Nie, no warto o tym mówić. Przed chwilą mieliśmy taką eskę, wszystko w ramach przepisów, sześćdziesiąt można tutaj jechać. To jest samochód, który jest zdecydowanie komfortowy pod względem zawieszenia. Ja szczerze mówiąc nie czułem tutaj żadnego odpływania opony. Jeszcze zawrócimy i sprawdzimy to raz jeszcze. Natomiast auto było czuć deflację zawieszenia, ugięcie zawieszenia. Jestem ciekaw raz jeszcze, bo nie tego do końca się chyba spodziewałem. Myślałem, że auto mi wypłuży przodem, Moja opinia jest taka, że jeżeli w takich warunkach jedziemy zgodnie z przepisami, to nic tutaj niebezpiecznego się nie wydarzyło, więc
Tak, ja przejeździłem na nich cały zeszły letni rok, bo sezon, przepraszam, bo kupiłem auto na początku czerwca i do października nic zupełnie nie rzuciło mi się w oczy, tak, niczego takiego nie zauważyłem. Eee, no w październiku siódma rano, pięć stopni, mokry asfalt e, i można się spotkać z barierą nagle na, na estakadzie.
okej. Więc tak powoli będziemy przechodzić do podsumowań dzisiejszego odcinka. W pierwszej kolejności dziękuję, że się odezwałeś, bo to jest mega miłe, że rzeczywiście mm, ten odbiór czuję. <laughs> I, i pokazałeś oponę, której nie znałem, chociaż ostatnio na kanale, y, wydaje mi się, albo na moim Facebooku widzieliście również oponę mm, całoroczną, która nie jest dostępna w Europie, a została wyprodukowana w Olsztynie.
Nie ma sprawy.
Mam tu na myśli Michelin, Michelin Pilot, y, Pilot Sport, ale w wersji właśnie All Season. W ogóle to jest ciekawe, że na Stany y, jest kilkanaście propozycji opon całorocznych sportowych do różnych samochodów. I właśnie może przejdziemy do tego charakteru tych opon, bo mam wrażenie, że nie możemy zupełnie zestawiać opon całorocznych na inne rynki z naszymi europejskimi. To są zupełnie różne opony. I ja bym powiedział, że ta opona to jest opona letnia, z tym, że jest mocniej ponacinana, taka dająca większy performance na gorszych y, nawierzchniach i mam tutaj na myśli przede wszystkim nawierzchnie y, szutrowe. Czyli być może y, w Stanach, gdzie, tych, gdzie drogi są różne, gdzie w niektórych Stanach, raz jeszcze się powtórzę, y, często są y, drogi szutrowe, klienci po prostu potrzebują opon, które y, będą generowały również trakcję y, na, na, na szutrze, czyli coś takiego jakby ateki, ale do auta cywilnego, y, osobowego.
Tak, jeszcze jedna rzecz jest moim zdaniem ważna, czyli to, że u nich, w sensie w Stanach, nie wiem jak w Kanadzie, to pewnie warto byłoby zweryfikować, ale większość tych dróg szybkiego ruchu interstate'ów jest z nawierzchnią betonową. Więc ta nawierzchnia też już inaczej na opony oddziaływuje i z tego co wiem, to też mocniej je zdziera po prostu, dlatego ta, dlatego ta mieszanka jest też taka twardsza.
Zdecydowanie tak.
I tak jak zauważyłeś, opony są z osiemnastego roku, no przyjęły już trochę kilometrów, ale ten bieżnik wciąż jest yy, dość głęboki, tak? I spokojnie, patrząc na wizualną stronę, można byłoby na nich jeździć i jeździć.
Tak wyglądają. Więc podsumowując raz jeszcze, jeżeli kupiliście samochód w Stanach i macie opony bez homologacji europejskiej, to tak jak Arek, możecie tym samochodem jeździć. W takich ciepłych warunkach nic złego e, się nie dzieje. Natomiast musicie pamiętać, że te opony całoroczne nie są Nie dają takiego performance'u w tych zimniejszych warunkach, jak opony całoroczne mm, europejskie, więc bardziej powinniście je traktować e, jako po prostu opony letnie. No i kwestia kolejna istotna, którą raz jeszcze podkreślę, te opony nie, ma, nie mają homologacji europejskiej, więc w razie jakiegoś zdarzenia drogowego musicie się liczyć z faktem, że ubezpieczyciel będzie miał z tym problem, że mieliście takie opony.
Ja bym tutaj jeszcze dodał takie pytanie na koniec e, otwarte, że do wszystkich osób, które kupiły świadomie, nieświadomie, ale generalnie auta z Kanady, ze Stanów, kto z nich w ogóle się zastanowił nad tym tematem, kto z nich sprawdził, jakie ma opony na tym aucie i się zastanowił, czy, czy to są ok opony.
O, i to jest chyba fajne zakończenie, więc ja zostawiam Was z tym pytaniem. Napiszcie w komentarzu, co myślicie. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy odcinek, spontaniczny, ale też zachęcam Wam, jeżeli macie podobne historie ciekawe, e, związane z oponami, to napiszcie do mnie, nagramy coś wspólnie.
Dziękuję.
Do zobaczenia, cześć!